Istoty pozaziemskie, obcy kosmici. Te słowa wielu osobom kojarzą się niestety ze śmiesznością, czymś żenującym czy wymyślonym. Tymczasem należy pamiętać, że nawet naukowcy przyznają, że wszechświat jest tak ogromny, że szansa, że poza Ziemią jest życie, jest naprawdę ogromna. Tym bardziej należy brać pod uwagę istnienie istot pozaziemskich, gdy wspomnimy o tajemniczych nagraniach UFO, jakie ujawniły władze USA. Na nagraniach wyraźnie widać, jak statek po prostu znika. Zdaniem ekspertów jest to technologia, która daleko wykracza poza nasze obecne możliwości. Ale jeśli istoty pozaziemskie istnieją, to tworzy się szereg kolejnych pytań. Czy obcy byli kiedyś na Ziemi? Czy może jednak nigdy tu nie byli, a może jednak są tu cały czas? A jeśli byli na Ziemi, czy są ludzie, którzy ich widzieli? Może historie z mitologii, religii świata opisują w rzeczywistości, jak ludzie spotykali istoty pozaziemskie, które wzięli mylnie za anioły, bóstwa czy demony. Takich pytań jest jeszcze więcej. Im dalej, tym robi się bardziej szokująco i kontrowersyjnie, bo odpowiedzi na te pytania mogą zmienić nasze postrzeganie na zawsze. A pamiętajmy, że niewielu ludzi lubi zmiany i jest gotowych całkowicie zmienić swoje postrzeganie. A jeśli ludzie mogli wziąć obcych za istoty nadprzyrodzone, możemy iść w tym dalej. Może to obcy są naszym Bogiem, bogami i może to oni są twórcami człowieka. Pamiętajmy, że mitologie, religie opisują, jak Bóg, bogowie tworzą ludzi. A może nie powstaliśmy poprzez mistyczne zjawiska, a jedynie technologie. Warto tu wspomnieć na przykład o mitologii Sumerów, która ujawnia, jak tajemnicze istoty zwane jako Anunnaki przybyły z nieba i stworzyły ludzi. Podobne historie opisują wszystkie mitologie, religie. Tajemnicze istoty lub istota, która dysponuje dziwną mocą i tworzy ludzi. Czy to jednak na pewno była istota paranormalna, a może obcy, którzy za pomocą zaawansowanej technologii stworzyli ludzi? Ten człowiek wie o tym dużo więcej. Gary Parker urodził się i wychował w Wilmington w USA. Studiował na Uniwersytecie Delaware. Pod koniec lat 70. przeprowadził się do Los Angeles w Kalifornii. Pracował w branży nieruchomości i został deweloperem. Przez 25 lat mieszkał w Sherman Oaks w Kalifornii, gdzie postanowił pisać scenariusze filmowe. Gary Parker stworzył wraz ze swoją partnerką firmę producencką. Brali udział w kilku hollywoodzkich produkcjach, w tym w filmie Thank Heaven z udziałem Jenny McCarthy. Co więcej, gdy scenarzysta współpracujący z Hollywood zaczął opowiadać, że doświadcza niezwykłych zjawisk, wiele osób zaczęło twierdzić, że jest to wina tego, że pracując dla Hollywood jednocześnie współpracuje z diabłem.
Przypomnijmy, że od dawna wiele aktorek, piosenkarzy, scenarzystów jest określanych jako sataniści, a to dlatego, że w filmach czy teledyskach czasem widać naprawdę dziwne, wręcz mroczne symbole, jak jedno oko, szachownica, czy przepowiednie jak te z Powrotu do przyszłości, czy Matrixa, gdzie kilka razy widać liczby 9 i 11. Niektórzy uważają, że były to zapowiedzi World Trade Center. Czy są to tylko mroczne teorie, a może jest w tym coś więcej? W każdym razie niedługo po rozpoczęciu współpracy z Hollywood scenarzysta doświadczył dziwnych zjawisk. Zaczęło się od niezwykłego snu, po którym scenarzysta postanowił wyruszyć w podróż swojego życia, która zakończyła się w Wielkiej Piramidzie i Sfinksie. Jak twierdzi, to w czasie tej podróży odkrył pozaziemskie przesłanie związane z Wielką Piramidą. Najbardziej niezwykła dla niego była wizyta istoty pozaziemskiej, która przemówiła do niego telepatycznie. Tajemniczy głos wyznał, że aby odkryć tajemnicę, musi przyjrzeć się bliżej temu, co pozostawiły po sobie dawne cywilizacje. Nie tylko piramidy czy Sfinks, ale też Puma Punku i wiele innych struktur. Jak wyznał mu tajemniczy głos, te rzeczy zostały stworzone przy pomocy technologii kosmicznej i zamknięta jest w nich niezwykła potęga. Co więcej, głos wskazał mu na mapie coś dziwnego. Scenarzysta spełnił prośbę głosu i zaczął dokładnie badać dziwny obszar na mapie, który wskazał mu głos. To wtedy dostrzegł duże, dość wyraźne symbole i odkrył datę, która jego zdaniem dotyczy powrotu istot pozaziemskich na Ziemię. Tajemniczy głos wyznał mu, że niedawno NASA ujawniło niezwykłą datę wielu swoim pracownikom. Datę, gdy istoty pozaziemskie wrócą na Ziemię, a będzie to właściwie zaraz. Otóż głos istoty pozaziemskiej wyznał mu, że gdy obcy się tu pojawią, na Ziemi będzie trwał konflikt i to on jest zapowiedzią powrotu obcych. Według dziwnego głosu obcy wylądują w Jerozolimie, a stanie się to już w lipcu za rok. Chojrak tchórzliwy pies istniał naprawdę. Straszna prawda wyszła po latach. Link do filmu w opisie.
Chojrak tchórzliwy pies istniał naprawdę. Straszna prawda wyszła po latach. Link do filmu w opisie.